Hej, hej, hej widzowie, Kolejowy Domin się kłania i nagrywając dla Was tego shortsa chciałbym Wam jeszcze raz niezmiernie podziękować za Wasze ogromne zaangażowanie i wsparcie, jakie robicie dla mojego kanału. trzysta subskrybentów yy, wbite i moi drodzy, jako sygnał swojej odwdzięki chciałbym Wam teraz zaprezentować plany, jakie już dla Was mam do zrealizowania na ten miesiąc. Początek sierpnia został rozpoczęty i już za kilka dni, a dokładniej siódmego sierpnia, zaczynamy kolejną recenzję pod kategorią ponownie Ekspresa Intercity, a dokładniej nagrywając pociąg Błękitna Fala z Warszawy Wschodniej do Świnoujścia. dziewiętnastego sierpnia później zapraszam Was na wakacyjną składankę pociągów, w tym między innymi naszego dobrze zapamiętanego i popularnego Adriatic Expressa, którego nagramy na stacji. I tutaj, jak teraz widzicie, wyświetloną dla Was ankietę, która potrwa właśnie do dziewiętnastego sierpnia. Wybierzcie, jaka stacja Wam odpowiada na warszawskim węźle kolejowym. Czy ma to być Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, a może Warszawa Zachodnia, na której jeszcze nie byliśmy. Wybór należy do Was. Oprócz tego później, pod koniec sierpnia, dokładnie w ostatnim jego dniu i zarazem w ostatnim dniu wakacji, będę miał dla Was jeszcze do zrealizowania ostatnią już recenzję w tym sezonie letnim, czyli recenzję Intercity Rybaka, którym odbędziemy podróż z Białegostoku do Gdańska Głównego. Brzmi spoko? Zatem zapraszam do subskrybowania, lajkowania kanału, a także możecie wejść na mojego Instagrama. Link do niego znajdziecie albo w opisie, albo w komentarzu. Cześć!